Cześć, to Marcin Wytrążek. Witam bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z autoterapią. Dzisiaj punkty spustowe w mięśniu biodrowym. Temat już omawiałem, ale teraz troszeczkę inna perspektywa, inna technika. Widzę, że temat jest potrzebny, bo patrzę na moich pacjentów, którzy niby coś oglądali na moim kanale i czegoś szukali, ale nie do końca wiedzieli, jak to zrobić. I z jednej strony jest odcinek o mięśniu biodrowym, do niego odsyłam, można go sobie znaleźć i obejrzeć, a z drugiej strony inna perspektywa i inaczej wykonywana technika na siedząco, którą można będzie wykonać niemalże wszędzie, o każdej porze dnia i nocy, która jest bezcenna dla osób z dolegliwościami bólowymi dolnego odcinka kręgosłupa, dolegliwościami bólowymi biodra, dolegliwościami bólowymi w pachwinie, czy czasami idącymi aż do kolana. Dużo w tym odcinku będzie tłumaczenia anatomii, tego, jak znaleźć ten mięsień, jak bezpiecznie z nim pracować, ale oprócz tego, że bezpiecznie, to jak pracować z nim skutecznie, no bo jeżeli się nie zrozumie tego mięśnia, więc będzie trochę gadania, no to trudno mówić o bardzo dobrym masażu. Zanim zacznę, chciałbym podziękować wszystkim wspierającym, szczególnie tym, którzy wspierają mnie przez serwis Buy Coffee. No, jeżeli chcesz się dołączyć do tej grupy, która także mnie wspiera i pije sobie ze mną kawę, to zapraszam, link poniżej. Dziękuję także tym, którzy mnie wspierają na YouTubie, no oraz tym, którzy mnie wspierają po prostu przez łapki w górę, komentarze, mnóstwo pozytywnej energii. Jak rozpoznać, że jest problem z mięśniem biodrowym? Myślę, że większość osób ma ten problem. Jeżeli słyszysz dolegliwości bólowe dolnego odcinka kręgosłupa, biodra, pachwina, może kolano, to prawdopodobnie masz problem z mięśniem biodrowym. Nie zawsze on musi być główną przyczyną dolegliwości, natomiast bardzo często jest częścią tej całej układanki napięć dookoła biodra. Nadmierne siedzenie, myślę, że dotyczy większości osób, no ale ktoś powie, dobra, ja siedzę, ale jednak prowadzę jakąś aktywność fizyczną. Jeżdżę na rowerze, czyli cały czas tym mięśniem, który jest silnym zginaczem, pracuję. Może dużo biegasz, a może jakieś inne sporty wykonujesz oparte o zgięcie w biodrze. I tutaj klasyczne brzuszki, gdzie się zakłada stopy na szczebelki. Są jeszcze osoby, które tak trenują, czy w ogóle brzuszki polegające na uniesieniu się wyżej aż do kolan, no to bardzo w tym momencie pracuje mięsień biodrowy. Drugą częścią tego mięśnia jest mięsień lędźwiowy. I tu też mój pomysł na to, żeby najpierw dobrze nauczyć Was, jak pracować z mięśniem biodrowym. Stąd ten odcinek w leżeniu na plecach i dosyć dokładne wytłumaczenie. Teraz będzie odcinek i praca w, na siedząco. I jak poczujesz bluesa, że ojej, to ja już czuję ten mięsień biodrowy, no to przejdziemy za jakiś czas do lekcji nad mięśniem lędźwiowym będziemy pracowali, bo to jest druga część tego mięśnia, która szczególnie może być istotna dla osób z dolegliwościami bólowymi dolnego odcinka kręgosłupa.
Mięsień wypełnia dół biodrowy. Za chwilę pokażę zbliżenie co i jak, na co uważać. Dół biodrowy, ale także w relacji do narządów wewnętrznych to pokażę, żeby naprawdę bezpiecznie z tym pracować. No i tutaj kolejny przerywnik. Jeżeli masz wątpliwości co i jak, czy powinieneś, czy powinnaś z tym mięśniem pracować, ewentualnie jak to robić, konsultacja lekarska, a może później z fizjoterapeutą, który dokładnie Ci wytłumaczy, pokaże na Tobie, jak to zadanie wykonywać i czy w Twoim przypadku jest ono wskazane. Dół biodrowy. Talerz kości biodrowej, po wewnętrznej stronie jest dół biodrowy. Muszę dokładnie wytłumaczyć na modelach, bo za chwilę będę pokazywał na sobie, no ale to nie będzie takie czytelne ze względu na odzież, a totalnie się nie będę rozbierał, ponieważ ta część, jak się domyślasz, czy spora część tego mięśnia jest zakryta przez bieliznę. Kwestia wyczucia za chwilę talerza i grzebienia kości biodrowej, kolca biodrowego przedniego górnego, bo będziemy się zawijali ręką, wchodzili do wnętrza i do większego obszaru niż by się nam wydawało. Stąd osoby początkujące, często też fizjoterapeuci początkujący w pracy z tym, czy masażyści z tym mięśniem, to tylko tak nieśmiało za kolcem biodrowym wchodzą, a tutaj można śmielej na większy obszar tego mięśnia wejść. Owszem, jest ograniczenie, tutaj za chwilę będzie biegł nerw udowy, tętnica udowa, ale mimo wszystko mamy dosyć duży dostęp do tego mięśnia. Inna perspektywa, to za chwilę będzie przód biodra, tak jak ja tutaj siedzę, tak będziemy się zawijali ręką. Grzebień, kolec biodrowy. Tutaj jest pachwina, więzadło pachwinowe, więc to zagięcie w biodrze myślę, że śmiało wyczujesz. I z jednej strony po to, żeby wyczuć na środku tętnienie i tętnicę udową. No nie będziemy chcieli dochodzić aż tak daleko, jest też nerw udowy. Więc będziemy chcieli, razem z tętnicą biegnie, więc będziemy chcieli pracować tak do połowy tej długości, czyli pomiędzy środkiem ciała, spojeniem łonowym, kością łonową, kośćmi łonowymi, a kolcem biodrowym, w połowie długości mniej więcej biegnie tętnica udowa, nerw udowy, więc nie będziemy chcieli być aż tak daleko, ale to mimo wszystko jest spory obszar. Tak jak wspomniałem, kiedyś dojdziemy do mięśnia lędźwiowego, ale myślę, że jeszcze potrzeba trochę czasu przestudiowania, dokładnego zapoznania się ze swoim ciałem, co i jak. Oczywiście to nie jest tak, że jak na modelu my mamy kolec biodrowy i od razu wchodzimy do mięśnia biodrowego. Nie. Tutaj mamy jeszcze mięśnie brzucha, więc weź pod uwagę, że część tej pracy, którą będziesz wykonywać, na przykład na skośnych brzucha, wewnętrznych, poprzecznych, może, może rozluźniać tkanki na przedniej stronie biodra także. Więc po części też będziemy pocierali, za chwilę wytłumaczę co i jak na sobie, będziemy też pocierali mięśnie brzucha. Więc część tutaj tej układanki, no to będzie praca z powięzią głęboką. No i z tymi mięśniami, które także potrafią być sztywne i napięte, z rzadka, jak ktoś mówi, są rozciągnięte. Raczej mięśnie brzucha i powięź tutaj w tym obszarze jest u wielu osób sztywna. No może z racji tego, że ten obszar cały czas jest w skróceniu, kiedy siedzimy. Więc to jest część tej pracy, będą mięśnie brzucha i jeżeli teraz u Ciebie jest naprawdę duży brzuch, jeszcze do tego bardzo sztywny, może długofalowo warto pomyśleć o tym, żeby ten brzuch troszeczkę zmniejszyć. A z drugiej strony, aż tak bardzo bym się nie martwił, no do lędźwiowego osoby z większym brzuszkiem nie dojdą, natomiast do mięśnia biodrowego, a przynajmniej do części tego mięśnia, są w stanie nawet dojść osoby, które mają pokaźniejszy brzuch. I stąd pozycja na siedząco, która za chwilę sprawi, że te mięśnie brzucha przez pochylenie do przodu, pochylenie do, do boku ulegną skróceniu i te tkanki na brzuchu zmiękną, będzie można wejść tutaj. Jak tutaj już wejdziemy, to czy to będzie palcami za chwilę, czy to będzie kciukiem, najpierw przebadamy dobrze mięsień, czy to w dole biodrowym, czy w obszarze już przodu biodra, przodu uda niemalże, bo do pewnego momentu jesteśmy w stanie dojść. Tutaj na tym modelu nie ma, tu jest jeszcze mięsień krawiecki, czy powinien być mięsień krawiecki, ja za chwilę będę o nim mówił. Będziemy przyśrodkowo od mięśnia krawieckiego, bo ten mięsień naprawdę na całkiem dużym obszarze jest dostępny w badaniu palpacyjnym, czy za chwilę w pracy z punktami spustowymi. Ojej, kończ już to gadanie, ile można. No to nie TikTok, tu ja nie muszę się mieścić w piętnaście sekund, a chciałbym, żeby naprawdę moje osoby, które mnie oglądają, korzystające z wiedzy internetowej, gdzie przekaz jest tylko jednostronny, nie ma możliwości weryfikacji, a bywa tak, że jest parę procent osób nierozsądnych, które mówią, pokaż panie w trzy sekundy i nie gadaj, i za chwilę ktoś sobie uszkodzi jelito, a przynajmniej bardzo podrażni. Ktoś może sobie podrażni tętnica, może podrażni nerw udowy i za chwilę było, no tak, trzy sekundy opowiadał, nie zdążył opowiedzieć, że nie wolno w... I za chwilę komentarze, więc te osoby komentujące, u mnie na szczęście nieliczne, bywają czasami zabawne, że mów pan krótko, ale opowiedz pan wszystko, co możliwe. Perspektywa z jelitami. Oczywiście to jest model z tworzywa. Więc za chwilę będzie tak, że te jelita, no pierwsze są miękkie, chyba że są jakoś bardzo wzdęte, no to też to jest jakaś przeszkoda, więc jeżeli długofalowo myślisz o pracy z mięśniem biodrowym, to dobrze by było pomyśleć o jakiejś diecie, o czymś, żeby no, te jelita nie były wzdęte. Idzie jeść tak, żeby nie były wzdęte. Wykluczam tu jakieś pojedyncze sytuacje, w których ktoś, ktoś bierze jakieś specyficzne leki, no i nie może sobie ich odstawić. No to, to to jest jakaś przeszkoda, czyli czasami przeszkodą w pracy z tym mięśniem nie są napięte mięśnie brzucha. Nie jest duża ilość czy większa ilość tkanki tłuszczowej, tylko kwestia wzdętych jelit, że ciężej tutaj tę rękę włożyć. Natomiast u wielu osób nie będzie to problem i ta ręka się tu wsunie. Tu przy okazji widać, myślę, w przekroju mięśnie brzucha, więc będziemy się prze-, przedzierali przez tkankę podskórną, powięź powierzchowną, powięź głęboką, mięśnie i za chwilę dojdziemy do mięśnia biodrowego.
Ściągam, bo de facto jak będziemy wchodzili od boku, to i tak te struktury się troszeczkę odsuną. Wyciągam jelito, mam nadzieję, że się uda, mi to wszystko nie poleci, choć pewnie i tak poleci. Jelito grube, ono też się ładnie tutaj odsunie, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Więc naprawdę o jelita bym się nie martwił, pod warunkiem, że to nie jest wchodzenie w ten sposób, bo ja też będę się starał wytłumaczyć dla osób bardzo rozumnych, więc jeżeli będziesz postępować ostrożnie i rozważnie, to tutaj będzie można odciążyć swoją rękę i bardzo efektywnie pracować różnego rodzaju sprzętem. Ale warunek, że czujemy i rozumiemy, więc nie będziemy wchodzili w taki sposób mocno, tylko trzeba się będzie zawinąć i dopiero do biodra. Więc mimo wszystko trzeba pominąć biodro. I teraz będziemy pracowali z punktami spustowymi. Mam nadzieję, że się uda to wyjąć. Będziemy pracowali z punktami spustowymi. Punkty spustowe będą nadwrażliwymi miejscami, dosyć charakterystycznymi. I ból mają dosyć określony, czyli jeżeli będziesz masować to miejsce, to bardzo prawdopodobne, że z mięśnia biodrowego raczej pójdzie w biodro, w pachwinę, może w kolano, może się przydarzyć, że do dolnego odcinka kręgosłupa, ale do dolnego odcinka kręgosłupa częściej może biec ból rzutowany z mięśnia lędźwiowego. Jeżeli natomiast naciśniesz na jelito, to jelito będzie dawało taki tępy, dziwny, rozlany ból, bo będzie po prostu szedł po otrzewnej i, i to nie będzie kwestia punktu spustowego. No i tutaj też ważny element. Jeżeli nie czujesz, że jesteś na mięśniu w dole biodrowym, a można to wyczuć poprzez napinanie tego mięśnia, wykonywanie zgięcia, zaraz wytłumaczę, to jeżeli nie czujesz tego mięśnia, to sobie to odpuść. No i teraz będę pokazywał na sobie. Muszę się trochę roznegliżować, ale nie chcę za bardzo, ponieważ za chwilę mi wyświetli komunikat na YouTubie, wyświetli mi się komunikat, że demonetyzujemy ten odcinek ze względu na to, że się obnażam publicznie. Więc zabawnie, bo różne fitnesski, fitnessowcy pokazują brzuch, pośladki, to jeszcze w różnych dziwnych pozach i chyba im nie demonetyzują, a mi się już zdarzyło, że gdzieś uchyliłem troszeczkę ciała i już jest kłopot od razu. Potencjalni reklamodawcy dostają informację, że jakiś niebezpieczny materiał tutaj jest prezentowany. No nie wiem, uważam, że jest bardzo bezpieczny, pomagający mocno ludziom. Za chwilę pokażę zbliżenie, chociaż ono i tak niewiele wniesie. Bo teraz istotna rzecz, żeby wyczuć ten talerz kości biodrowej, ten, o którym przed chwilą mówiłem, czyli położyć sobie rękę na talii i wyczuć kość, to od przodu ta kość będzie zakończona kolcem biodrowym przednim górnym. Wyczuj mięśnie brzucha, więc jak zrobisz <clears throat> jakieś takie szybkie wypuszczenie powietrza, To napną Ci się mięśnie brzucha. Wyczuj je, bo po części chciałbym, żeby je poczuć. Też zobaczyć, że ta tkanka może być podrażniona. Ja też na sobie pokażę. Naprawdę nie pisz, że mam ściągnąć więcej, bo miewam takie odcinki, że, że ktoś się upomina, żeby jeszcze, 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 no to się nie da. Wyczuj sobie te mięśnie brzucha, bo za chwilę po części będziemy z nimi pracowali, ale za chwilę będziemy chcieli je ominąć, czyli przejść poprzez wykonanie zgięcia trochę do przodu, zgięcia trochę do boku. Moja ręka wejdzie tutaj głębiej. I jak będę głębiej, teraz jestem zatopiony palcami, za chwilę pokażę z bliska, czy też kciukiem, bo kciuk też jest bardzo fajnym rozwiązaniem, to będzie można podnieść nogę. I w momencie, kiedy uniesiemy nogę, wyczujemy, że ten mięsień biodrowy jest napięty, czy napina się. Talerz kości biodrowej, badamy, wyczuwamy. Kolec biodrowy przedni górny, nie spiesz się, wyczuj sobie dobrze te miejsca. Będą mięśnie brzucha, czy jak jesteśmy na wysokości pasa, to tutaj ciągle jeszcze będą mięśnie brzucha. Wypuść powietrze, napnij brzuch, żeby poczuć te miejsca, bo po wewnętrznej stronie od kolca biodrowego przedniego górnego aż do więzadła pachwinowego, więc za chwilę właśnie w pachwinie jest więzadło, to tutaj ta tkanka też może być sztywna i bolesna i może poświęć trochę czasu na porozluźnianie tej okolicy. Czyli, no ja mówię, to mi się napinają troszeczkę mięśnie brzucha, ale w Twojej sytuacji po prostu poświęć trochę czasu na pocieranie tych włókien mięśni brzucha. Tu mogą być już jakieś densyfikacje, usztywnienia tkanki i stąd może być generowany ból rzutowany. Myślę, że będziesz, jeżeli masz ponapinane mięśnie brzucha, to będziesz wyraźnie czuć włókna biegnące w ten sposób i poświęć dwie, trzy, cztery minutki na rozluźnienie tego. No, jak masz te zwłóknie, jakieś zwłóknienia, no, stwardnienia tej tkanki, usztywnienia, no to może być ona naprawdę tkliwa, bolesna, także generować ból rzutowany niczym punkty spustowe. No to poświęć na to chwilę, a za chwileczkę zatopimy się do wnętrza. Postaraj się też wyczuć może mięsień krawiecki, więc jeżeli uniesiesz nogę, jeżeli uniesiesz nogę do zgięcia, to napnie Ci się mięsień krawiecki, czyli od kolca biodrowego przedniego górnego napnie Ci się mięsień krawiecki, a mięsień biodrowy będzie po wewnętrznej stronie, czyli kolec biodrowy, mięsień krawiecki i po wewnętrznej stronie mięsień biodrowy. Jak widzisz, ja jestem w stanie też wykonać palpację drugą ręką, czyli ta druga ręka tu wejdzie albo ta ręka. Chociaż wygodnym narzędziem, tak jak mówiłem, jest wejście tutaj kciukiem i będziemy wchodzili od boku, czyli troszeczkę odsuwając przez to jelita dośrodkowo. I jak jesteśmy już tutaj w, w głębi, czy zaczynamy być w głębi, więc powolutku wsuwamy się. No wiadomo, ty nie będziesz gadać. Pochylenie do przodu, do boku i można spokojnie zacząć przeszukiwać ten mięsień. Może jednym kciukiem, Może jednym i drugim. Naprawdę pokazuję różne warianty, bo każdy może mieć inne możliwości i zdolności. Może będzie tak, że będzie palcami po jednej stronie i jednej i drugiej ręki, więc może to wejście wyglądać w ten sposób. Zgięcie nogi, żeby wyczuć sobie ten mięsień, czy on się napina, napina, czuć i postaraj się w kierunku do boku przeszukać i przemasowywać mięsień biodrowy. U wielu osób jest tak, że ta tkanka jest tak sztywna, że lekki dotyk niewiele wnosi i trzeba wejść troszeczkę mocniej. No ale jeżeli musisz naprawdę ekstremalnego ucisku używać i tutaj nie ma żadnych dolegliwości, żadnego bólu, to to może warto sobie odpuścić, albo może rzeczywiście skonsultować się z fizjoterapeutą, który, czy masażystą może, który pomoże Ci zlokalizować ten mięsień. Ale z fizjoterapeutą może być czasami łatwiej, może jeszcze zaleci jakieś zadania związane z tym mięśniem i z tym, dlaczego on ulega przeciążeniu. Pokazywałem pracę z tym mięśniem przy pomocy piłki, że można tutaj wejść piłką. Te, w tej pozycji może niekoniecznie, to nie jest może najlepsze rozwiązanie, żeby wchodzić piłką, ale jeżeli masz jakieś uciskadła różnego rodzaju ze sklepu sportowego, bardzo fajna obła końcówka, więc może się okazać, że wygodnie będzie wejść z użyciem tej końcówki po wewnętrznej stronie od talerza. No i mówię, teraz to już nie będzie wiele widać i może się okazać, że ja będę mógł bardziej stabilny, mocniejszy nacisk zastosować przy pomocy tej końcówki. Utrafisz takie miejsce nadwrażliwe, które będzie jakoś podejrzane. Ja sobie tu docisnę nawet łokciem. Podejrzane, o, może to jest obolałe, nawet lepiej niż palcem. Aczkolwiek zawsze palcami i kciukiem jest dobrze się uczyć tego mięśnia. To teraz nie wyżywaj się na tym miejscu, po prostu z jakimś wyczuciem rozmasowuj. To jest miejsce, które jest dysfunkcyjne, jest niedokrwione, nadwrażliwe. I tutaj nie chodzi o to, żeby zniszczyć tkankę i zniszczyć siebie, tylko stopniowo to miejsce porozluźniać. Niektórzy mówią, żeby dwa, trzy razy dziennie porozpracowywać takie miejsca. No, czyli jak czujesz, że tu jest problem z tymi mięśniami, no to możesz sobie rano, w obiad i na wieczór wejść. I może rzeczywiście ta codzienna praca, dwa, trzy razy dziennie, będzie sprawiała, że coraz bardziej będziesz opanowywać i, i nie ma takiej presji, że raz, a porządnie i, i może się nie udać, tylko rzeczywiście przez tydzień pracy no, odbędziesz troszeczkę lekcji praktycznych na własnym ciele i, i posiądziesz pewne umiejętności, będziesz doskonalić pewne umiejętności. Ja czasami mam natomiast takie obserwacje, że, że może warto raz, a porządnie, no to już zależy od Twojej świadomości, bo niektórzy wolą na to poświęcić te dziesięć minut, a tutaj w tym mięśniu biodrowym może być więcej niż jeden punkt i Jedno porządne masowanie, biodro będzie troszeczkę obolałe, dwa trzy dni odpoczynku i za dwa trzy dni można spróbować, więc tutaj nie ma farmaceutycznych wskazań, że to tyle i tyle minut. Kwestia wyczucia i uczciwego pracowania z tymi mięśniami. Pomocne mogą być różnego rodzaju stożki. To jest akurat z, z marketu, popularnego marketu. Może nie takie ostre, yy, dziobiaste, bardziej zaokrąglone, ale to jest dosyć poręczne i może się okazać, że będzie wygodnie takim stożkiem wejść w dół biodrowy. No, może z tej perspektywy pokażę. Jedna, druga ręka dociska. Pochylenie, też teraz nie pochylam, żeby nie zasłaniać, ale pochylenie do przodu i do boku. I można będzie ładnie przeszukiwać ten mięsień biodrowy. Naprawdę warto, bo wiele osób ma z tym mięśniem kłopot, a przy, jak przychodzą jako pacjenci, to później się okazuje, że coś tam próbowali, no ale nie do końca się udawało i, i, i się okazuje, że mimo że taka osoba myślała, że już rozpracowała ten mięsień, to on ciągle nie jest w najlepszej formie. Sprzęt typu Theracane. To jest też bardzo dobre i bardzo wygodne, bo tu może być wygodnie też końcówka kulista, fajna obła, włożyć to w ten sposób i przy użyciu niedużego wysiłku, no to taka jest idea tego sprzętu, że można przy użyciu niewielkiej siły uzyskać porządny nacisk. Pokażę może troszeczkę z większej odległości. Wiesz już co i jak, wiesz gdzie przyłożyć, znasz te swoje miejsca. To naprawdę nie jest już wtedy takie skomplikowane. I tego typu sprzęt, Theracane, bardzo fajny. Niewielka siła, więc tu się nawet opieram łokciem o tą jedną wypustkę, tą gałązkę i można ładnie przeszukiwać pochylenie do przodu, do boku i można z wyczuciem przeszukiwać. Może w ten sposób, jak komu wygodniej, więc będzie można dosyć stanowczą pracę wykonywać. Hop, przy użyciu niewielkiej siły. No i teraz ta praca z punktami spustowymi musi być taka, że wchodzisz, poczujesz, że o, tu coś pobolewa, o, promieniuje do nogi, do biodra. Dobra, to delikatnie pracuję, może nawet odpuszczę, zobaczę, czy jestem w stanie ciut lżej. Ok, i tak, żeby można było dwie, trzy, cztery minutki przemasować. Może czujesz potrzebę więcej, więc kwestia zapoznania się ze swoim ciałem, z reakcjami swojego ciała. Jak skończysz, to powinno być raczej takie poczucie ulgi, no być może delikatnego rozdrażnienia tych tkanek, ale jakieś takie poczucie ulgi i w miarę upływu czasu, nie wiem, jedna, dwie, trzy sesje, kilka dni powinna być znacząca poprawa. Jeżeli ten mięsień jest zaangażowany w dolegliwości bólowe, no to powinna być odczuwana dosyć znacząca poprawa w dolegliwościach.
Ale oczywiście ten mięsień nigdy samodzielnie nie bierze udziału w problemach. Synergistą jest naprężacz powięzi szerokiej, o którym jeszcze dzisiaj będę nagrywał, więc jeden z odcinków w najbliższym czasie to będzie też poświęcony naprężaczowi powięzi szerokiej, też takiej precyzyjniejszej pracy, bo już kiedyś nagrywałem, ale ciągle widzę, że są kłopoty z tym mięśniem naprężaczem powięzi szerokiej, a on jest naprawdę istotny, szczególnie właśnie w tych problemach zgięciowych, więc jeżeli siedzisz bardzo dużo, to za chwilę będzie odcinek też o mięśniu naprężaczu powięzi szerokiej, więc zachęcam go obejrzeć, bo to będzie następny odcinek względem tego, żeby dokładnie poznać tę okolicę. Niezwykle istotne w przypadku pracy nad mięśniem biodrowym to jest za chwilę praca nad tym, żeby nie było tego kaczego kupra przodopochylenia, czyli takie funkcjonalne wzmacnianie mięśni prostujących biodro. Więc kwestia pilnowania tego, żeby ten brzuch nie szedł tak do przodu, robienia przerw w pracy, więc jeżeli musisz dużo siedzieć, to rób przerwy. Może czasami nawet usiądź na krawędzi krzesła, cofnij czasem nogę, zrób parę wyprostów w jedną stronę, parę wyprostów w drugą, żeby te mięśnie miały jakiś oddech, te tkanki miały jakiś oddech. Może stań, przeprost jakiś, co jakiś czas zrób, chociaż delikatny, żeby naciągnąć te tkanki. No oprócz tego wiadomo, rozciąganie tej okolicy i my myślę, że to może być Twoja obserwacja, jeżeli masz problemy z tymi mięśniami biodrowo-lędźwiowymi, czy w ogóle ze zginaczami, to samo rozciąganie jest bardzo często nieefektywne, a nawet może podrażniać te tkanki. Czyli jeżeli masz aktywne punkty spustowe albo utajone, ale takie zbliżone do aktywnych, które się czasami odpalają, to może być tak, że sam fakt próby rozciągania jest nieprzyjemny, może nawet tutaj nie być uczucia rozciągania, tylko rozdrażnienie tych Twoich dolegliwości. Więc po rozmasowywaniu, czy po przemasowaniu tych mięśni może się okazać, że to rozciąganie, czyli wprowadzanie tkanek w pełniejszy zakres w końcu przyniesie efekty. Zachęcam do wnikliwego studiowania, czy w ogóle do studiowania mojego kanału. Ja uważam, że mój kanał nie jest prosty, ale zawiera bardzo wiele cennych wskazówek. Ja nie daję łatwych rozwiązań. Proszę Pana, boli mnie z boku, to co ja mam robić, tylko poznaj swoje ciało, naucz się swojego ciała. A co stoi na przeszkodzie, żeby mieć wiedzę taką podstawową z zakresu budowy? Tu jest taki mięsień związany z taką funkcją, tu jest taki, jak sobie w niego wejść, jak się porozluźniać, bo to jest wiedza, której Ci nikt nie zabierze. Może prąd wyłączą, internet przestanie działać, wylądujesz gdzieś na wakacjach i nie będziesz miał dostępu, czy nie miał dostępu do sprzętu żadnego, to poradzisz sobie z różnymi dolegliwościami narządu ruchu, takimi powszechnymi. No dobra, to tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!